Ten koleś, co kazał siać nawozy, to kretyn. No po co było to robić, jak zimno? No i tak się zastanawiam, co zrobią ci, którzy tak naprawdę uważają, że możemy sobie czekać, jeżeli przez najbliższe trzy tygodnie może spaść co najwyżej cztery litry. Tak się zastanawiam, co sobie myślą ci, którzy zaryzykowali, wykorzystali styczniowe opady, a od stycznia do dziś w wielu miejscach w Polsce spadło dziesięć litrów, bo z mojego punktu widzenia ci, którzy ryzykują, przynajmniej dają sobie szansę. Dla tych wszystkich mówię wprost. Tworzę to, co tworzę, najlepiej jak potrafię. Co każdą środę o siedemnastej macie ode mnie zalecenia oparte o to, o pogodę, a co każdą niedzielę macie ode mnie tematykę opracowaną w sposób jak zawsze niezależny. Każdego, kto tego szuka, zapraszam do siebie. Na hektar wiedzy. O rzepaku też mówię.